Moją przygodę z rzeźbą zacząłem około 22 lat temu, jak się urodziła moja młodsza córka. To akurat wtedy zacząłem, to mam do czego się odnieść. Pierwszymi moimi narzędziami, jakie miałem, to takie były malutkie chińskie dłutka do linorytu, które kupiłem na słynnej łukowskiej Baltonie. Ale nie miałem okazji spróbować, bo materiału nie miałem. I trafił mi się sąsiad na Sienkiewicza, pan Andrzej Zdrojewski. I poszedłem raz do niego, co mi dał parę klocuszków, żeby byłem wędkarzem zapalonym, co by sobie woblerki samemu zrobić na ryby. Ale zobaczyłem, jak on to robi, czego mam nie spróbować. I tak poprosiłem kawałek deseczki. I tymi małymi dłutkami zrobiłem pierwszą rzeźbę. Zajęło mi to chyba ze 2 tygodnie. A rzeźba była takiej niewielkiej gabarytów. I tak to się wtedy zaczęło wszystko. Później zacząłem więcej tam do niego chodzić, podglądać trochę. To materiału dostałem, co rusz jakieś dłutko w prezencie. I tak wszystko ruszyło. Początki były trudne, bo zaczynałem w kuchni, w bloku, w kuchni na stole. Także wiadomo, że to po całym domu się te wiórki roznosiły, a były zwierzęta, to tego wszystkiego były pełne, to tam raczej nikt zachwycony w domu nie był, że takie nowe hobby sobie znalazłem. Z czasem okazało się, że u nas jest wolna pralnia, zrobiłem sobie pracownię w pralni w bloku. No i tam byłem ze 3 lata. Bardzo dobry okres w rzeźbieniu wtedy był. Początki, później spotkałem takiego drugiego kolegę, który okazało się, że razem z nim pracuję, który rzeźbi już naście lat. I on mnie wciągnął w rzeźbę ludową.
This light from nowhere, this blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down Is me.
Główny materiał, jaki używamy my, rzeźbiarze ludowi, to jest, wiadomo, drzewo lipowe, takie wielkogabarytowe na zewnątrz. Do takich celów używamy topoli, to mokrej, bo wtedy jest bardziej plastyczna. Materiał to pozyskujemy i z tartaków, od ludzi, różnie to bywa. Dzwonią ludzie sami, że mają lipę wyciętą czy coś takiego. Najbardziej lubię robić płaskorzeźby, bo to wynika z tego, że długo, czyli robiłem to, bo wiadomo, później przeprowadziłem, znowu przyszło mi w kuchni na stole rzeźbić, to tam tylko deseczkę się dało położyć, większej rzeźby się nie dało zrobić. A tematy są różne. Najbardziej lubię kwiaty robić, jak tu widać. Dla swojej przyszłej wnuczki robię kołyskę. To tak samo musi być motyw kwiatowy, bo to jak to by było u mnie bez kwiatów. A tak różnie i religijne, i płaskorzeźby, aniołków bardzo dużo, kwiatków. Przez te 20 lat brałem udział w około 30 plenerach rzeźbiarskich, to takich różnych, międzynarodowych, powyjazdowe. Jedno było pod Moskwą w Obińsku, jedno na Białorusi, gdzie z dużym zainteresowaniem nasza rzeźba się spotkała. Od 16 lat jeździmy na plenery do Chlewic, do Domu Pracy Twórczej w Reymontówce, gdzie można pojechać zobaczyć rzeźby kilkunastu rzeźbiarzy, żyjących już i nieżyjących. Z inicjatywy wójta 5 lat temu powstało Stowarzyszenie Artystów i Twórców Gminy Łuków, gdzie ze strony gmina nam bardzo dużo pomaga. Dzięki temu robimy warsztaty wyjazdowe po wsiach, rzeźby z rzemiosła i z obrządku ludowego, gdzie spotyka się z dużym zainteresowaniem u dzieci, nawet i u dorosłych. Dzięki temu możemy się wystawiać na jarmarkach różnych jako stowarzyszenie.
Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go black to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me.
Dzięki naszemu Muzeum Regionalnemu w Łukowie powstał Łukowski Ośrodek Rzeźby Ludowej, gdzie skupia nas kilkunastu rzeźbiarzy. Jeden z największych w Polsce w tej chwili jest. I dzięki muzeum w tym roku powstał plener, gdzie brało udział dwóch naszych kolegów. Powstały dwie piękne rzeźby. Jedna Sienkiewicz na ławeczce, druga Zawisza Czarny, który też stoi przed muzeum, można pooglądać, podziwiać. Bardzo, bardzo dużo naszych prac jest właśnie w muzeum, na wystawie, gdzie serdecznie wszystkich zapraszamy do obejrzenia. I dzięki muzeum właśnie mamy tu my rzeźbiarze pracownię. Z tyłu za muzeum przy budynkach jest pracownia rzeźbiarska, którą tu widać, gdzie można przyjść, obejrzeć, gdzie wszystkich zapraszamy. Czasami organizujemy warsztaty, ale zapraszamy dorosłych, którzy chcą spróbować, my podpowiemy wszystko, pomożemy, damy materiały, jak ktoś ma chęć spróbować rzeźbiarzy, bo chcemy, żeby ten nasze hobby nie zanikło, bo to już młodych nie ma, zrobimy się coraz starsi, coraz nas mniej się robi, co roku nas ubywa rzeźbiarzy.